Podpisanie aktu erekcyjnego oraz wmurowanie kamienia węgielnego pod budowę budynku zabiegowego z lądowiskiem Zachodniopomorskiego Centrum Opieki nad Kobietą i Dzieckiem odbyło się w zeszłym tygodniu w Szczecinie. Nowy budynek powstanie w samym centrum kompleksu szpitalnego Zdroje.
Ten moment czekaliśmy bardzo, bardzo długo. Ten nasz bardzo ambitny projekt, mówię nasz, bo to projekt, w który zaangażowanych jest tak wiele podmiotów, że chyba na koniec dopiero je wymienię, ale ten nasz ambitny projekt budowy Centrum Opieki nad Kobietą i Dzieckiem w Szczecinie, regionalnego centrum, które ma skupiać specjalistyczną pomoc, opiekę dla kobiet oraz dla dzieci. To rzeczywiście projekt, który zainicjowany kilka lat temu borykał się z bardzo wieloma problemami. Oczywiście jak nie wiadomo, o jakie problemy chodzi, to zwykle chodzi o problemy finansowe.
Obiekt o łącznej powierzchni użytkowej liczącej ponad 8000 m2 będzie miał 6 kondygnacji. Docelowo powstać ma m.in. szpitalna izba przyjęć, oddział ratunkowy, oddział chirurgii dziecięcej i urologii z pododdziałem ortopedii, oddział obserwacyjny oraz lądowisko dla helikopterów na dachu budynku.
Naszą ambicją, aspiracją jest to, aby również jeżeli dziecko dotknięte zostanie jakąkolwiek chorobą, to żeby właśnie w tym miejscu spotkała je pomoc na najwyższym europejskim i powiem już światowym poziomie.
Do tej pory w ramach centrum wybudowano już m.in. pawilon ginekologiczno-położniczo-noworodkowy oraz Centrum Leczenia Oparzeń dla dzieci i młodzieży.
Dzisiaj możemy powiedzieć o tym, że właściwie jeden z końcowych już etapów utworzenia tego Centrum Opieki nad Matką i Dzieckiem, bardzo potrzebnego. Jesteśmy województwem, które takiego centrum nie posiada, stąd też nasze dążenia zmierzały do tego, aby scentralizować tę opiekę, aby te oddziały, które świadczą te usługi na poziomie powiatów i istnieją oddziały, ale w profilu podstawowym. Natomiast w sytuacji, kiedy występuje konieczność specjalistycznej opieki, te dzieci, czy też matki, które spodziewały się dziecka, musiały być przewożone często do Szczecina i nie było kompleksowości tych usług. Taką bazę do stworzenia centrum nad kobietą i dzieckiem posiada szpital w Zdrojach.
Według Danuty Śliwy, dyrektor szpitala w Zdrojach, budynek zabiegowy jest miejscem, którego braki odczuwano najbardziej. W nowym obiekcie będzie znajdowała się również apteka szpitalna, centralna sterylizatornia, centralna stacja dezynfekcji łóżek, magazyny oraz archiwum szpitalne.
W obiekcie tym, proszę Państwa, znajdą się oddziały zabiegowe przeniesione ze szpitala znajdującego się przy ulicy Świętego Wojciecha. Będzie to oddział chirurgii, urologii, ortopedii, blok operacyjny z 4 salami, które będą również wyposażone w sale wybudzeniowe, Będzie tu, proszę Państwa, pierwszy, jedyny szpitalny dziecięcy oddział ratunkowy, a na dachu tego budynku będzie lądowisko dla śmigłowca, gdzie będą szybko transportowane dzieci, żeby otrzymały tu właściwą pomoc.
Koszt planowanej inwestycji to blisko 35 milionów złotych. Środki finansowe będą pochodziły z trzech źródeł: budżetu państwa, Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego oraz ze środków własnych szpitala w Zdrojach. Zgodnie z harmonogramem inwestycja powinna zakończyć się do 31 grudnia 2016 roku.